Kochany Maciusiu, do mnie. Organizuję przeuroczy plener rzeźbiarski międzynarodowy w Zatoniu, o czym dobrze wiesz.
Na terenie naszej wsi Zatonie odbywał się międzynarodowy plener rzeźbiarski o tematyce kapliczki przydrożne.
Chciałbym, żebyś na koniec pleneru wykonał mały albo duży recital. Zaśpiewał kilka swoich pięknych pieśni. Co do repertuaru nie mam szczególnych wymagań. Jeżeli chodzi o honorarium, to tyle, ile jesteś wart, to ja ci dać niestety nie mogę. Ale tyle, ile ja ci daję, to jest i tak kurwa dwa razy więcej niż ja mogę.
Kapliczek. Te kapliczki widzimy tutaj z tyłu, to jest efekt tego pleneru. On się odbywał przez cały tydzień. E, mamy tutaj świętego Floriana, świętego Jana, e, kapliczkę Chrystusa Fra-, Frasobliwego. Te wszystkie rzeźby staną na terenie Zatonia w różnych miejscach i myślę, że będą doskonałą atrakcją.
Serce spowiła
Powstało sześć kapliczek oraz obraz, który Państwo tu widzicie w tle. Obraz namalowała artystka z Ukrainy Ała Trofimienkowa-Herman, która zauroczona Zatoniem właśnie namalowała znamienny obiekt dla Zatonia, ruiny pałacu Doroty Tajerland-Perignon, które się tutaj mieszczą. Ponadto w plenerze udział brała również pani Krysia Betiuk, znana wszystkim animatorka życia kultury.
tęsknota, pierzchły urocze moje sny. Nie powróci już chwila
Artysta z Litwy Nerijus Alskalskas, który właśnie wyrzeźbił nam patrona świętego Floriana.
ta złota. Pozostaną wspomnienia i łzy. Jako drzewo wichurą targane, nie Mocy i łamie się już. Tak me serce tęsknotą
Rzeźbił również Janusz Widołach, rzeźbiarz znany zielonogórzanom, renowator antyku, który kapliczkę poświęcił świętemu Franciszkowi, patronowi ekologów, patronowi przyrody. Rzeźbił również Grzegorz Politowski.
nękane, traci siły wśród życiowych burz. Więc <laughs> przyjeżdżaj, będzie bosko.